Gdyby było tak, jak mówi pan Sikorski, no to przecież dzisiaj przychodząc tutaj przygotowany na rozmowę, wiedząc, że zapewne padną pytania o pakt migracyjny, no to wskazałby ten zapis, o którym mówi pan Trzaskowski u pana Mentzena, gdzie się powoływał, że przecież są zapisy, które on wynegocjował w dwa tysiące piętnastym roku.
No chyba się panu myli z Zielonym Ładem, ale, ale
Nie myli mi się, panie Sikorski, z Zielonym Ładem, bo ja dos- doskonale pamiętam, co było mówione i proszę wszystkich.
Nie, nie, właśnie z, z pakt migracyjny. Tam, tam Rafał Trzaskowski mówi, że zapisał jakimś małym druczkiem coś, na co teraz się powołamy i, i, i rozbroimy wszystkich.
Tak, i pan, przepraszam bardzo, bo pan Sikorski wszystkim imputuje, tak jak tutaj przed chwilą mi, że ja się mylę, tak? Ja się w tym momencie nie mylę, bo po prostu słuchałem tej rozmowy. Tak samo jak pan opowiadał, opowiadał o y, sprawdzaniu pana, y, pana Nawrockiego przez służby.
no ja słuchałem akurat fragment o Zielonym Ładzie.
No przecież pan Nawrocki był sprawdzany przez służby w dwa tysiące ósmym roku, w dwa tysiące czternastym roku. Wtedy przecież <clears throat> nad służbami kontrolę sprawował pan premier Donald Tusk. W związku z tym, jeżeli służby nie wykryły tego, że ma związki ze środowiskami przestępczymi i nie odebrały mu dos- dostępu do informacji tajnych, no to chce pan nam wmówić tutaj, że służby sprawdzą jakiegoś no-name'a, który przyjedzie z Afryki, który nie będzie, nie będzie wiadomo, kim w ogóle jest? No panie Sikorski, proszę być poważnym, tak? I nie traktować ludzi jak jakichś idiotów, którzy słuchają tylko i wyłącznie T V N-u albo Onetu, Onet czytają.